Dzień dobry. Chciałabym dzisiaj zaproponować Wam przeczytanie moim zdaniem bardzo ciekawej książki, którą ostatnio przeczytałam. Jest nią powieść Eve Chase, Szklany dom. Jest to thriller psychologiczny. Akcja tej powieści rozgrywa się na dwóch płaszczyznach czasowych. W tym wcześniejszym wątku poznajemy Ritę, nianię, młodą kobietę, która opiekuje się dwojgiem dzieci zamożnych państwa Harringtonów. Mieszkają początkowo w Londynie, później w wyniku pewnego tragicznego zdarzenia, które dotknęło rodzinę Harringtonów, pani domu, Ginny Harrington, z dziećmi, z córką i młodszym synem, no i z nianią oczywiście, wyjeżdżają do domu położonego poza Londynem, w głębi lasu. Ten las, który otacza tę posiadłość, jest taki tajemniczy. Autorka dobrze buduje taką atmosferę niepewności, troszkę grozy. Drugi wątek, który dzieje się w późniejszym okresie, po kilkudziesięciu latach, poznajemy kobietę w średnim wieku, Sylwii, która jest w takim momencie zwrotnym swojego życia. Odeszła od męża, ma kilkunastoletnią córkę, mama tej kobiety jest w ciężkim stanie w szpitalu. Także widać, że też dużo się dzieje w życiu tej kobiety i tak troszkę się miota, jest zagubiona. Jak te dwa wątki mają się <laughs> do siebie? Czy jest jakiś punkt styczny? Przez jakiś czas autorka prowadzi nas równolegle i nie wiemy tak naprawdę, o co chodzi, czy jest jakiś punkt styczny. Okazuje się, że tak. Jest coś, co łączy naszych bohaterów. Jest to spore zaskoczenie, co takiego się wydarzyło, co jeszcze naszych bohaterów czeka. Książka jest naprawdę świetnie skonstruowana, potrafi zaskoczyć, napisana jest dobrym językiem i polecam wszystkim, nie tylko miłośnikom takich thrillerów, klasycznych thrillerów psychologicznych. Zapraszam serdecznie do biblioteki po tę oto książkę. Jeszcze raz pokażę Eve Chase i jej Szklany dom. Do zobaczenia.